Filmik, który widzicie, zrobił prawdziwą furorę parę lat temu, kiedy <laughs> okazało się, że niektóre chińskie samochody mają problemy z przejściem europejskich crash testów, ponieważ gną się w sposób niezwykle uroczy i od tamtego momentu czekają na możliwość przeprowadzenia własnych crash testów tego typu bryk. Na razie jeszcze środki im nie pozwalają. Niemniej voila! Oto tutaj widzicie jeden z tańszych, bo właściwie darmowych, więc nieporównywalnie tańszych, jak to nazwać, środków, by zrobić sobie coś takiego. Więc uwaga, uwaga, nazywam się Maciek Makula i dzisiaj zaprezentuję wam Rigs of Rods Soft Body Physics. I ten podtytuł jest tak naprawdę kluczem do sukcesu tej produkcji, która jest poligonem, jak widzicie. Wybieramy sobie przeróżne tereny i voila, zaczynamy zabawę. Jeśli jesteście dzieckiem z ADHD, to w tym momencie możecie minusować, płakać i bić łapkami po komputerze, ponieważ wygląda to jak tania gra z gatunku GTA. Ludzik biega, prawdopodobnie poczeka na drodze, aż coś przyjedzie. Jednak to strasznie tandetne i ubogie, wyłączamy. A wszystkich wrażliwych na piękno otaczającego ich świata zapraszam dalej, ponieważ piękno jest ukryte, tak samo ukryte jest tutaj pod zakładką symulacja, gdzie klikam na pasek zdobądź nowy pojazd, gdzie z całej masy, których wam nie, gdybym chciał, to bym nie mógł w tym materiale przedstawić, do życia powołam Hondę Hatchback, właściwie Hondę Accord, przepraszam, która jaka jest, każdy widzi. Przypomina to, co znamy z rzeczywistości. Nie bije to rekordów piękna w grach, czy odwzorowali modeli, natomiast no wszystko jest ukryte. I tutaj, jak powiedziałem, wiąże się z podtytułem tej produkcji, czyli właśnie Soft Body Physics, czyli fizyka, no tak naprawdę brył, które się odkształcają. I do czego to się wszystko sprowadza dla ludzi, którzy nie interesują się tą całą tutaj techniczną otoczką? Ano, że pojazd zachowuje się w miarę realistycznie, jeśli chodzi o jego wytrzymałość, bo jeśli znamy gry z gatunku GTA i ogólnie gry, to tam praca podwozia jest totalnie olewana. Zjeżdżając z trasy, nic się nie dzieje, a samochód dopiero traci swoją żywotność po trafieniu z bazuki albo lądowaniu na dachu, kiedy to zaczyna się palić. Tutaj jednak jest wszystko zgodnie z przewidywaniami. Jeśli kiedyś zdarzyło wam się zjechać z drogi, czego nikomu nie życzę i łączy się w kondolencjach, jeśli coś poszło nie tak, to wiecie, jak to strasznie wygląda. I tak samo to wygląda w tej produkcji, gdzie tutaj na kilku hopach, a właściwie po kilku hopach doprowadziłem do tego, że moje cudeńko wygląda tak. Pokaż się Państwu. Tak więc troszeczkę siadło już zawieszenie, maska się odkształciła, a to dopiero początek naszej wędrówki. Wędrówki, którą zacząłem już parę odcinków temu, pokazując wam najpierw Dirta Showdown, a potem Ridge Racera, które były grami z całymi swoimi błędami i ograniczeniami. To jest coś, czego nikt nie będzie w stanie przebić. Tak więc jeszcze ostatni tutaj zajazd na Litwie i żegnamy Hondę. <laughs> Nawet chyba działa jakaś statyka wody, ponieważ jak widzicie wszystko się ładnie rozeszło, falki i tak dalej, a bryczka wpadła. Restart symulacji. To, co jest tutaj jeszcze większe, cały czas tu będzie się powtarzało piękno. Ja wiem, że się powtarzam, bo to wszystko powstaje w moim mózgu na żywo i ubolewam i przepraszam was za tym, jednak te filmiki są jakąś dla mnie możliwością pracy nad sobą, więc całe piękno ukrywa się pod funkcją, którą zaraz zobaczę. Najpierw jednak rozpędzimy brykę do 88 mil na godzinę, kiedy nastąpi przeniesienie ją w zaświaty. Replay! Replay jest tym pięknym, kiedy zaczyna grać muzyka, którą tak naprawdę montuję dopiero po nagraniu tego materiału i możemy dostrzec na przykład z perspektywy biednego ludzika, który jeszcze nie ma cielesności i wielka to szkoda, bo chciałbym zobaczyć, jak się rozpaćkuje w tej oto trumnie, która się zgina jak puszka po coli. Obserwujemy, co się stanie z jego żywotem. Gdyby miał percepcję muchy, widziałby to właśnie w ten sposób, czyli ultra zwolnionym tempie. Jak najpierw coś dziwnego dzieje się z maską, kolumna kierownicy niezgodnie z oczekiwaniami wchodzi mu w klatkę, miażdży ją, przebija się pch, i powstaje chiński crash test. Możemy to robić w dowolnej prędkości, z różnych widoków, na przykład w takim, patrząc na przykład z bliska. Wow, wow, wow. Spójrzcie tylko na to. Mam nadzieję, że muzyka gra. Osoby, które są wrażliwe, wyciągają chusteczki i patrzcie, jak oto fizyka miesza się z poezją. Jeszcze raz, jeszcze raz, z inny kąt widzenia. Powiedzmy z góry, jak to właśnie zdarza się na crash testach. Piękno, przyroda i cudo. Gra co więcej pozwala nam przeprowadzać eksperymenty. Odnośnie, że tam paru takich rzeczy, może zanim powiem eksperymenty. Oczywiście fizyka nie jest doskonała, bez problemu mogę wrzucić teraz wsteczny, zapalić silnik i sobie nieco odjechać, podziwiając to, co zostało z Hondy. <laughs> Zostało coś pięknego. To jest sztuka, to można sprzedawać na Allegro. Chociaż jest w sumie sprzedawane, potem to ludzie odklepują i sprzedają. <laughs> Ach, więc można sobie bez problemu, jeśli tylko wasz komp pozwoli, bo tutaj nie ma, że niestety to nie będzie coś, co ruszy wszystkim, a wszystkich zachęcam do ściągnięcia, bo produkcja jest darmowa. Więc możemy sobie wrzucać dowolną ilość pojazdów do symulacji i przeprowadzać testy zderzeniowe. Na przykład jeśli zastanawiacie się, jaki samochód rodzinny kupić, czy będzie to właśnie wspomniana Honda, czy na przykład, uwaga, uwaga, samochody uliczne, czy Lexus, Zobaczmy. Pokażę wam coś zabawnego, co tutaj właśnie wiąże się z tym, że to jest pełna symulacja fizyczna. Postawimy Lexusa w poprzek drogi i zostawimy na ręcznym. Jakoś ładnie go jeszcze ustawię, bo to w końcu wypada przed widzami. O! Ręczny. Przenosimy się z powrotem do Toyoty. O, przepraszam, Hondy. Nabiorę odpowiedniej prędkości i zobaczymy, który samochód jest wytrzymalszy. Czy Honda, czy Toyota, która stoi w dużo gorszej pozycji, ponieważ będzie to dla niej zderzenie boczne. No i wystarczy. Mam dobre przyspieszenie w tej grze. Ogień. A, ogień, srogień. Poproszę restarta, bo coś mi tutaj nie wyszło. Silnik zgasł. I wio, koniku, ruszaj. <laughs> Replay. Otóż model modelowi nierówny. Możecie tutaj wyhaczyć kilka naprawdę precyzyjnie zrobionych i odwzorowujących fizykę i kilka takich, które no, mają swoją fizykę. Tak właśnie jest z Lexusem, który jak widzicie jest samochodem Supermana w tej produkcji i nic sobie nie robi z zakusów Hondy. Zobaczcie zresztą na to. To jest po prostu kapitalne, jeśli potraktujemy to jako coś z symulacją. Samochód Supermana. Nic z niego, nic mu się nie stało. Absolutnie nic. Kupujcie Lexusy. Sprzedaż podskoczyła o 100%. Dostawcy mi dziękują i wysyłają kwiaty. Jeszcze ta w piękny taki, ojej, niesamowicie tutaj wymowny sposób odlatująca maska, szukająca swojego sensu życia i zaraz wpadająca, walcząca jeszcze o przetrwanie i uderzająca się z realiami asfaltu. Do czego to doszło? Piękne, piękne, piękne. Okej, pozbądźmy się kilku tutaj bajerów. Mianowicie, no już mogę powiedzieć chyba Lexusowi sio. Nie lubię cię, jesteś złym modelem fizycznym. Pojazdów jest oczywiście cała masa. Nie pokażę wam nawet części, bo one się różnią specyfiką, mają odmienne interfejsy sterowania, są autobusy. Nie mówiąc już w ogóle o tych całych arenach. Pojazdy rodem z science fiction. <laughs> Po prostu cudeńka. Anuluj. No ale pokażę wam jeden typ na sam koniec. Wsiadamy więc za kierownicę Hondy i jedziemy nad... Uwaga, uwaga. Znaczy, ja wiem, że to, co teraz zrobię, da pola takim dziwnym ludziom, którzy lubią naśmiewać z różnych wydarzeń, a przede wszystkim miłośnikom teorii spiskowych, ale niech mają. Oto ta gra jest niesamowitym polem doświadczalnym, jak powiedziałem, które pozwoli wam sprawdzić, jak to było w przypadku różnych historycznych katastrof.
Tak więc, ops, krawężnik. No nic, podejdziemy. <laughs> Jak to się ładnie rozkwasiło. Podejdziemy magicznym sposobem, czyli tutaj korzystając z pola teleportu, najpierw pozbędziemy się Hondy, żeby mi tu już nie bruździła w silniku symulacyjnym. Znikaj, a kysz, a kysz. I siadamy za sterami Antonowa. Pokaż się. Stery wyglądają tak sobie, bo model jest taki sobie. Jednak działa to po prostu cudnie. Kontakt. Kotwicę w górę, żagle na maszt. Niesamowity model fizyczny, ultrarealizm. Można tu testować dynamikę zachowania się jego poszycia i wszystkiego. My jednak przeprowadzimy kilka testów, żeby sprawdzić, jak to było. <laughs> Nie, nie będę tutaj się wgłębiał teraz. Można robić... O, jest oczywiście funkcjonujące podwozie, luk bagażowy, a właściwie jego wrota. Kamera co nieco z tyłu, poproszę. O, pokaż się luku. Uwaga, czy wyciągnie? Wyciągnie. O. Schowałem podwozie i wykonamy lądowanie z otwartym lukiem bagażowym, schowanym podwoziem na dachu. To jest coś, czego mało osób robiło. Ja to teraz mogę bez straty w ludziach sprawdzić. I w ogóle w górzystym terenie, więc jak widzicie, da się bez problemu. Nikt nie zginął, spokojnie załoga jest zadowolona, wychodzą z samolotu. Co więcej, jest jeszcze zdolny do lotu. O, prawie. Tak samo widzieliście pewnie lądowania bez podwozia, jak powiedziałem, co powiecie na starty bez podwozia? Pomogę sobie tutaj w tym najpierw oczywiście klapką, żeby mi kółeczka się ładnie schowały. O, klapka powiedziałem, klapka, żeby mi się nie... Silnik się troszeczkę zahaczył. Ale mam nadzieję, że po poprawieniu wszystkiego będzie cacy. Tak więc jeszcze raz kontakt i wio. Okej, będę teraz sterował tą klapą luku bagażowego. Nie trzeba. Okej, okej, okej. I czy Antonow potrafi wystartować? Czy ludzkość się o tym przekona? Tak jest. Kolejna historyczna prawda sprawdzona. Wirtualny pogromca mitów po prostu triumfuje. Tak więc cóż mogę rzec? Rigs of Rods. Żałuję, że tak późno się zabrałem. To miałem to ogarnąć dużo wcześniej. To leży na moim dysku od paru lat. Tylko jakoś dopiero teraz sobie o tym przypomniałem. Dziękuję za to Uetamowi, jednemu z moich tutaj szanownych znajomych widzów. Tak więc na koniec, cóż, sprawdzimy, jak to sobie radzi w jakichś wspaniałych akrobatycznych popisach. Żegnam się z wami i gorąco zachęcam do pobrania. Naprawdę, trzymajcie się, cześć.